Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku zdolskich Opowieści. Przejrzałem sobie to ostatnie wideo na temat y, matematyki. Byłem tam strasznie spięty, w ogóle tak mi zależało na temacie, że aż taki pospinany siedziałem i no dzisiaj obiecuję być troszkę bardziej wyluzowany, chyba że sam siebie w trakcie zdenerwuję i mm, podniosę ciśnienie, co jest możliwe generalnie ze mną, więc jeżeli tak będzie, to przepraszam, ale moje założenie jest takie, żeby być bardziej wyluzowanym. Zanim przejdę do tematu, to ogromna, ogromna, ogromna prośba o aktywność. To znaczy, jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, pomóż mi ten kanał rozwinąć, żebyśmy docierali z tą ideą rozmowy do jak największej liczby osób. Jeżeli film Ci się spodobał, to łapa w górę na koniec, albo teraz, jeżeli w ciemno chcesz dać, albo łapa w dół, jeżeli Ci się nie spodobało, ale oczywiście nie bez wytłumaczenia. Jeżeli łapa w dół, to musi być wytłumaczenie dlaczego. Więc no co, zachęcam do oglądania, do aktywności i lecimy. A o czym będziemy dzisiaj rozprawiać? <clears throat> Otóż będziemy rozprawiać na temat, znaczy rozprawiać. Będę taką dyskusję z moim filozoficznym alter ego podejmować, a e, mam zamiar podywagować na taki temat, na który z reguły się nie... na temat zwykle którego się nie dyskutuje, czyli na temat gust. I będę rozprawiać na temat tego, czy istnieje coś takiego jak chujowy gust, a w dodatku muzyczny. Także zapnijcie pasy. Ja was oczywiście obiecuję przeprowadzić przez tę dyskusję suchą nogą. Nie pozwolę wam przepaść w moich meandrach filozoficznych. Natomiast y, będę chciał oczywiście to poprzeć na, na swoim przykładzie, bo jest na bazie mojego doświadczenia i mojego gustu. Mam nadzieję, że nie chujowego, sami ocenicie. I zanim przejdziemy do tego, to trzeba zadać takie podstawowe pytanie. Czy coś takiego w ogóle jak chujowy gust istnieje? No w tym przypadku muzycznym, więc tego się trzymajmy. No i żebyście skumali w ogóle, z czego się wzięła ta rozkmina moja, bo to czasami nie jest takie oczywiste, no to was troszkę przez historię przeprowadzę, jak to wyglądało. Ja słuchajcie, w ogóle historia dzieje się mniej więcej pół roku temu. Ona się zaczęła mniej więcej pół roku temu. Historia dzieje się w mojej pracy, tam gdzie teraz pracuję. Jest taki moment, kiedy, no są takie momenty w pracy, że jest troszkę mniej, mniej tej roboty, albo jest wszystko na zicher zrobione i jest taka chwila, żeby iść kawę wypić ewentualnie, albo, albo po prostu poszukać sobie zajęcia. No i mam takiego kolegę w pracy, takiego koleżkę, który miał taką manierę, że podchodził i zadawał ci czasami takie kompletnie abstrakcyjne pytanie, typu, <laughs> typu, że widzisz, że idzie i ma taką minę, że wie, że zaraz ci czymś przypierdoli. No i się zwykle nie myliłem, bo podchodził i pytał się coś typu: a czy myślisz, że w skoku wzwyż wygrałbyś z, nie wiem, orangutanem? No to, tego typu abstrakcje.
No ale też mieliśmy konstruktywne dyskusje, spieraliśmy się czasami, ale, ale albo po prostu mieliśmy zwykle jakieś takie rozmowy o niczym, także o muzyce, więc dobijamy do brzegu z tą historią. No i gadka, gadka, on też, jak gadaliśmy o muzyce, to on tak widziałem zawsze był bardziej zaangażowany, bo on jest, yy, przypuszczam, do tej pory fanem, fanem rapu, hip-hopu. Mm, lubi w ogóle tę kulturę, tak mi się wydaje, że też dostosowuje do tego swój styl ubierania i, i taki w ogóle styl bycia. E, no i, no i rozmawiamy właśnie o muzyce. On tam mi się jakieś ciekawostki czasami pytał, że czy wiedziałeś, że Tupac w dziewięćdziesiątym tam którymś roku coś tam. No mówię, no nie wiedziałem, no bo skąd miałem wiedzieć. No i rozmawiamy. No i pada rzeczone hasło w końcu, kiedy już ja też się podzieliłem jakimiś swoimi spostrzeżeniami, pada hasło, nie no stary, no, to masz po prostu chujowy gust muzyczny. No i na początku, <laughs> no tak, tak, tak. Po prostu zbyłem to śmiechem. Ale potem sobie myślę, kurwa, jak to? <laughs> No i zaczęło mi to siedzieć w głowie, jak się pewnie domyślacie. Uderzyło w moje takie <laughs> filozoficzne ego. Co to w ogóle znaczy, tak? Tak sobie wyobraziłem, że siedzę nad taflą niewzruszonej, nad taflą niewzruszonej wody i debatuję sobie z papierosem, chociaż już nie palę. Chujowy gust. Kto w ogóle decyduje o tym, co jest dobre, a co jest złe, tak? I dlaczego ktoś, kto słucha inaczej niż ja, ma od razu ma, ma słuchać gorzej niż ja? Nie umiałem tego zrozumieć. No to co ja zrobiłem? Zacząłem go przepytywać. Mówię, no dobra. Zakasałem rękawy i podchodzę do niego. No mówię, okej, ale dlaczego tak uważasz? Dlaczego tak jest? Czekaj, tylko sobie sprawdzę, czy mi się nagrywa głos, bo czasami mam taką manierę, że okej, nagrywa się. Mm, no i podchodzę, że dlaczego tu uważasz, że to jest chujowe? Dlaczego ci to nie pasuje? A on, słuchajcie, bez mrugnięcia okiem, bez zawahania żadnego. No bo tak. Jakby on był przekonany o tym, że no stary, zobacz, czego ty słuchasz w ogóle. To, to, jest, to jest totalna, totalna kałuwa. No przyznam, że mi wytrącił wszystkie argumenty z ręki w pierwszym rzucie, po prostu mnie, po prostu mnie zagiął. Pe- pewność siebie, z jaką on to powiedział, przekonanie, taka, nie powiedziałbym, że arogancja, ale po prostu biło od niego tym takim, taką prawdą, że on po prostu mi, mi, mnie uświadomił, że coś jest ze mną nie tak.
No i się na sekundę za-, po prostu zamknąłem w sobie, ale kontynuuję, nie? No i potem mówi, no ale stary, zobacz, kogo ty tam słuchasz, nie? Bo ja mu tam powiedziałem wcześniej, a tam na mojej liście tak, Zenek Martyniuk, Bonus R P K, jakaś tam techniawa, trochę jakiegoś tam rocka, jakieś takie klasyki rocka, jakieś A C D C, czy jakieś tam pojedyncze numery, jakieś Red Hot Chili Peppers, tak? W ogóle z tytułu nawet pewności większości nie wymienię, ale są jakieś tam pojedyncze, bo tam coś tam sobie po prostu do nich potupuję. Ale kompletne pomieszanie z poplątaniem nie ma sensu. Znaczy chujowe. To, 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 to była jego jednoznaczna diagnoza. I ja od tego momentu wiedziałem. Chłopie, jesteśmy na wojnie. Wszedłeś na grząski grunt filozoficzny ze mną i nie popuszczę. No i nie popuściłem. I ja mam taką, może nie nieznośną, ale momentami, <laughs> momentami irytującą manierę, że no po prostu biorę kogoś pod chuj. No co ja będę dużo mówił. No i z nim też tak miałem. To znaczy starałem się go doprowadzić do takiej pułapki lirycznej, takiej merytorycznej i żeby on doszedł do wniosku, który przeczył jego tezie. I mi się udawało. To znaczy, na przykład doprowadzałem go do momentu, w którym on mi przyznawał rację, mówiąc, że no tak, utwór, który ma wyświetleń więcej, jest lepszy. No to ja pyk, YouTube, Zenek Martyniuk, Królowa Nocy, dwanaście milionów wyświetleń, znaczy jest lepszy. No nie, ale to tak nie działa przecież, coś tam. I już potem jest tłumaczenie się z tego, że przecież to tak nie wygląda do końca. No ale to jakby zostawiając na boku moje złośliwości, po co tylko moje złośliwości? To jakby nie ma w tym żadnej wartości merytorycznej. Ale, ale zostawiając to na boku, jak to nie ma sensu? Jakby no, no dla mnie ma. Jakby to ten cały miszmasz, te jakby różnorodność tego, co tam jest na tej liście, jakby no, no, ma, ma dla mnie jak najbardziej sens i się trzyma kupy. Dlaczego? Bo każdy utwór spełnia jakąś, jakąś funkcję, coś mi daje, tak? Jakąś wartość dla mnie ma. I niekoniecznie mówię o jakiejś wartości merytorycznej, bo to jakby, jakby trochę starałbym się przekonać was do tego, do czego się nie da przekonać, ale jakby jeden numer nakręca mnie do roboty, drugi mi, nie wiem, przypomina dzieciństwo, trzeci mi daje, wiecie, trochę takiej pozytywnej agresji, zaraz powiem, co znaczy pozytywna agresja, a czwarty po prostu, nie wiem, dobrze bangla i mi dudni w uszach i jest, jest po prostu okej. I każda właśnie nuta, której słucham, ma jakąś funkcję, spełnia dla mnie jakąś funkcję konkretną, jest dla mnie narzędziem. Coś mi dobrze robi w głowie albo, albo w ciele. I to jest dla mnie wartość, jest wartościowa. To znaczy jest dobra dla mnie. I to jest wyznacznik, przez który ja patrzę, znaczy przez pryzmat, który ja patrzę na muzykę. I to jest pierwsza rzecz do zapamiętania dla was, jeżeli myślicie, że ktoś ma chujowy gust muzyczny. To znaczy, jaką funkcję spełnia ta muzyka dla kogoś.
Mm. I teraz trochę rozłożę to pojęcie chujowy gust na czynniki pierwsze, bo i na chwilę się zatrzymam, bo jeżeli mówisz, że ktoś ma kiepski gust, już żeby nie powtarzać tego, <clears throat> tego wulgaryzmu bez przerwy, jeżeli ktoś mówi, jeżeli mówisz, że ktoś ma kiepski gust, to tak naprawdę mówisz nie bezpośrednio, że nie rozumiem, dlaczego to ci się podoba. Albo częściej masz kiepski gust, bo ja nie lubię muzyki, którą ty lubisz. Kropka. To z reguły tak wygląda. I zamiast zatrzymać się i zapytać, stary, co ci daje w ogóle ta muzyka? Czemu ty tego słuchasz? Jakby, jeżeli faktycznie masz taką potrzebę, to możesz jakby podważyć sens, dlaczego w ogóle tej muzyki słucha, ale nie musisz na pierwszym strzale lecieć po prostu z oceną. Jakbyś miał, nie wiem, monopol na prawdę. To tak jak wracając do, do, do tej oceny tego mojego kolegi, który po prostu był w jednej sekundzie starał się być po prostu wyrocznią prawdy na temat muzyki. I jeszcze jakby odbiję od tego, nie miałem o tym mówić, ale to mi się teraz przypomniało. Yy, jakby i, i, i też potem trwa dyskusja i tak dalej. I się pytam, no kurde, ale też potem na jakie podstawy ty mnie oceniasz, tak? No wiesz, trochę znam się na muzyce, jakby interesuję się tym. Ja mówię, no ale nie wiem, skończyłeś szkołę muzyczną, nie wiem, jesteś artystą, który ma, nie wiem, dwadzieścia lat doświadczenia, jakieś, no jakby, jaką masz legitymację do tego, żeby w ogóle mnie oceniać? No, no coś tam się znam, tak, troszkę coś tam słucham tej muzyki. Ja mówię, no okej, okej. I, i wracając, i do tego monopolu o prawdzie, bo to też nie jest tak, że istnieje jakiś oficjalny ranking gust, gustów, gust muzycznych i twój jest co najmniej w top dziesięć. Jego był w top pięć na sto procent, jak nie w top trzy. Jakby to tak nie działa, tak? Że twój jest ok, a cudzy to ściek. Nie. Bo przecież nie każda muzyka musi być ambitna, to jakby oczywiste, ale mam wrażenie, że wiele osób o tym zapomina. Nawet ci, którzy do mnie pisali, zwłaszcza jedna kobieta, która była przekonana, że nie jej, znaczy chujowy. Mam nadzieję, że to oglądasz. Bo nie każda muzyka musi wzruszać, dawać do myślenia. Czasem po prostu muzyka musi dać trochę rytmu do tańca, nóżka musi się pobujać, głowa musi pochodzić w prawo i w lewo. Do innej po prostu musisz się wyłożyć na kanapie i poleżeć, dać ci jakiś emocjonalny vibe. Inny musi dać ci strzał energetyczny albo jakieś wspomnienia sprzed dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu lat. I każda z tych rzeczy jest okej. Bo wracając do, do, do tych moich przykładów, tak, bo obiecałem, że będzie na moim przykładzie, kilka wam rozłożę i potem to spuentuję, bo to też jakby nie jest y, Fizyka kwantowa, żebyśmy o niej dwie godziny rozmawiali, ale też chcę być rzetelny w ocenie. I te kilka przykładów, które ja podawałem, tak, tych artystów czy, czy też wykonawców. No, mamy tego nieszczęsnego Zenka, tak, no. Wiadomo, że nikt jego tekstów nie będzie, nie wiem, analizował i porównywał do poezji Różewicza albo, nie wiem, Brzechwy. No, no bo, no, no bo to nie jest cel tego, ale, ale jego muzyka działa, tak? Coś, coś robi, coś robi od kilkudziesięciu lat w porządku. Na weselu, na impre- czy na jakiejś imprezie ludzie się po prostu bawią, więc ona spełnia swoją funkcję, czyli w tym zakresie, w którym, jak mniemam, ta muzyka jest stworzona w tym celu, ona jest skuteczna, jest dobra, jest lepsza niż inne. Ok? Mam nadzieję, że nadążacie za mną, że się nie zgubiliście. Kolejna rzecz, bonus R P K. Jeżeli ktoś nie słuchał, serdecznie polecam każdemu. No, kawałki generalnie takie o życiu, o, trochę o takim świecie przestępczym, o tym, co trudne, takie czasami o tym, co prawdziwe. Taki charakterystyczny uliczny vibe. Myślę, że mało kto jest tak, takim charakterystycznym reprezentantem tego stylu muzyki i raczej wzbudza agresję niż nostalgię. Na przykład mi się sprawdza, kiedy, nie wiem, idę na siłownię i się muszę skoncentrować na, na wynikach siłowych, po prostu muszę się napompować i dobrze wszystko, wiecie, robić generalnie. No, no, no jakoś u mnie to działa, tak? Zdaję egzamin, czyli jest dobre. Ja nie wsłuchuję się w tekst, że yy, moja muzyka to nie karuzela fikcji, od mało lata czuję wstręt do policji, jakby ja, <laughs> ja, ja jestem nie utożsamiam, tak, z tym tekstem. Chodzi po prostu o to, jaką, jaką energię mi to daje, jaki, jak połączenie tego tonu głosu z, z bitem, z melodią, jak to wszystko razem gra i jakie to we mnie wywołuje emocje. Mm, kolejne, jakieś takie stare numery hi-fi bandy albo, nie wiem, paktofoniki. No, no, no dla mnie to jest takie, taki powiew czasów dzieciństwa, kiedy pamiętam, jechaliśmy baną na, na, na film Paktofoniki z takimi dwoma kumplami i no po prostu przywołuję to wspomnienia. I nie wiem, dla niektórych słuchanie w dwudziestym piątym roku piosenki Jestem Bogiem to jest jakiś cringe czy wstyd, a no dla mnie to jest po prostu jakaś wartość, której ja potrzebuję czasami. Dalej, A C D C. No jakby nie każdy lubi. Ja też pewnie wszystkich kawałków nie słucham, ale jest to klasyka, jakaś energia, vibe, nie wiem, starego rocka, czy po prostu rocka. Znowu, nie jestem znawcą, jestem, jestem kos-, jestem konsumentem muzyki, więc nie chcę nic przekręcić, ale no nie wiem, jeżeli leci Back in Black albo no to po prostu noga sama mi chodzi i z reguły słucham jak jadę na trening albo mm, gdzieś po prostu się udaje, że chcę się naładować energetycznie. Zwykle dziewięćdziesiąt procent przypadków, kiedy słucham tej, tego, tego zespołu, to mam ciary po prostu. No tak na mnie działa, że mam po prostu ciarki, jak słucham tego, jak to wszystko ze sobą gra, ta perkusja, gitara. No, no ma coś w sobie. Jakaś techniawa na sam koniec po prostu, która zawsze się u mnie znajdzie i to jest moment, kiedy ja po prostu mogę wyłączyć myślenie, być w rytmie, totalna hipnoza. Im głośniej, im bardziej chaotycznie w uszach, to ja jestem w niebo wzięty. Są też takie momenty, w których potrzebuję tego. I znowu spełnia dla mnie funkcję jakąś konkretną, czyli jest dobra. I nikt mi nie wmówi, że nie jest, bo jest dla mnie jakimś konkretnym narzędziem do wywoływania konkretnych emocji. Skutecznym zresztą. Kropka. Jednym zdaniem, moja teoria z tego całego tematu, że muzyka to jest nic innego, jak to jest energia, przez którego ona płynie inaczej, przez każdego ona płynie inaczej. Każdy ma inną rezystancję na tę muzykę. To jakby insight dla moich kolegów z technikum, którzy generalnie w elektryce się poruszali, więc każdy ma inną wrażliwość na tę energię. O, może tak, takim bardziej przystępnym językiem. I zamiast jakby starać się na siłę oceniać, być może w pierwszym rzucie warto poznać czyjś motyw albo złapać jakiś inny ciekawy punkt widzenia, bo to jest zabawne w ogóle, że w tak wielu dziedzinach życia dokładnie ten sam schemat się powtarza, że niedawno zresztą się, <laughs> się zakończył absolutnie najlepszy i najfantastyczniejszy pod słońcem festiwal pogardy, który się potocznie nazywa też wyborami prezydenckimi. Nie wiem, czy kojarzycie, że taki event był w Polsce, ale, ale jest to dokładnie to samo, nie? Jakby nie moje, czyli chujowe. <laughs> I pytanie brzmi takie, po co? Po co? Dlaczego tak wielu ludzi potrzebuje nazywać cudzy gust kiepskim, chujowym? W ogóle oceniać jego zachowanie w ten sposób. Mam kilka teorii i pytań otwartych do was tu w tym momencie, żebyśmy troszkę ewentualnie, jeżeli się nie zgadzacie ze mną, to żebyśmy się troszkę poszarpali merytorycznie w komentarzu albo na wiadomości prywatnej. Wiecie, że ja chętnie wchodzę w dysputę w jednym i drugim kanale, czy na YouTube, czy na Facebooku, czy na Instagramie. I punkt numer jeden. Po prostu chcą się poczuć lepsi. Potrzebują się dowartościować. Kropka. To jest pierwsza teoria i pytanie otwarte do was, czy tak faktycznie może być. Numer dwa. Ktoś ma zbudowaną swoją tożsamość. Jest w takiej swojej, potocznie to nazwę, bańce, takiej muzycznej bańce informacyjnej. I wiecie, wszystko poza tą bańką jest dla nich śmietnikiem. I to jest jakby jedyny wyznacznik zbudowany przy, albo przez nich samych, albo przez ich idoli, którzy nie otworzyli ich na, na nic innego. To jest punkt drugi.
A numer trzy, że po prostu nie potrafią wewnętrznie zaakceptować tego, że ktoś może lubić coś innego niż oni. Czyli jakby totalna ignorka. Już nawet nie chodzi o samą bańkę w konkretnej dziedzinie, ale taką oblężoną twierdzę, że to, co moje, jest okej i po prostu spierdalaj. Daj mi spokój, jest, jest fa- ja mam fajnie, ty masz źle, jest, jakby żyjmy sobie. Jakiś, że po prostu nastąpi jakiś błąd systemu w twoim przypadku i, i musi się poprawić. Popraw się na lepsze, jeżeli masz chujowy gust, tak? A może czasem po prostu się zamknąć i posłuchać i zapytać, po co ci to, dlaczego tego słuchasz, może czegoś się nauczysz, a może to ci się spodoba, bo stwierdzisz, że a, to to nie jest tak, że ja muszę po prostu sobie słuchać i Zenka, bo mi się podoba tekst, tylko że mi daje dobrą energię. I oczywiście to jest jakaś, jakiś, jakiś skrajny przypadek, bo jakby zakładam, że każdy z was to rozumie, żebyście też nie, nie, nie pomyśleli, że mam was za jakichś idiotów, którzy, którzy <laughs> są totalnymi ignorantami, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, że po prostu możecie przełożyć ten wzorzec na wszystkie inne dziedziny życia. To znaczy, że zamiast w pierwszym rzucie dać kontrę, że jest inaczej, to po prostu zrobić jakby krok do tyłu i najpierw zadać pytanie. Jeżeli dojdziecie do wniosku, że nic to nie zmieniło, to wtedy dajcie ten, ten, ten feedback, dajcie tę kontrę. Tylko przestrzegam przed tym, żeby wydawać takie wyroki ogólne. Dam wam przykład. Ja często na tym się łapię, ale się od razu poprawiam, bo już mam ten nawyk, że ktoś coś mi mówi, że coś mi się podoba, ja mówię, to jest chujowe, a nie, przepraszam, dla mnie to jest słabe. To znaczy poprawiam się, że nie mówię, że jest to coś ogólnie kiepskie, ogólnie słabe, bo nie mam do tego żadnego mandatu, żeby to mówić. Uważam, że nikt do tego nie ma mandatu, żeby była jasność. Nikt nie powinien tak mówić, że coś jest ogólnie y, słabe, tylko że na mnie to nie działa. Dla mnie to jest kiepskie. Ja nie czuję tego, dzięki. <laughs> Więc już dobijając do brzegu, jeżeli ktoś mi na przykład dzisiaj mówi, a chcia- chciałbym tego, żeby tak mi powiedział, ktoś mi mówi, nie no, ty to masz chujowy gust. No to ja się tylko uśmiecham, bo ja już wiem, że on wpadł w moją pułapkę, po prostu ja już go pochłonę za chwilkę pytaniami filozoficzno-egzystencjalnymi i będziemy się świetnie w tym bawić, ja, ja na pewno. Yy, także wiem, że mam, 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 mam swój gust. On jest mój, jest różnorodny, jest czasem <laughs> dziwny, nieoczywisty, czasami dla niektórych być może być, nie wiem, przypałowy, ale, ale jest, jest mój. Wiecie co? Moją odpowiedzią na to pytanie, które na początku zadałem, jest to, że, że nie ma czegoś takiego jak chujowy gust muzyczny. Jeżeli ktoś wam się to stara wmówić albo was do tego przekonać, to możecie albo spojrzeć na to tylko z politowaniem, albo starać się wyciągnąć jego motywy, znaczy starać się go zrozumieć, jakby z czego to wynika. Ale co do zasady uważam, że możecie twardo, z zaciśniętymi pięściami podchodzić do tego i twardo iść w zaparte, że tak nie jest. I uważam, że macie do tego zwyczajnie argumenty, bo e, każdy jest inny i zachęcam do tego, żebyście się wzajemnie szanowali, niezależnie czy to jest muzyka, czy to jest jedzenie, czy to jest polityka, czy to jest, słuchajcie, nie wiem, yy, moda. Każdy jest inny, każdemu z was może coś się nie podobać, może coś obśmiać, a na koniec dnia trzeba pamiętać, że nie musi wam się wszystko podobać. Mi też się nie podoba wiele rzeczy. Mnóstwo rzeczy mi się nie podoba. Mnóstwo rzeczy będę tu krytykować na tym kanale. To jakby żebyście byli tego świadomi. I będę przedstawiać swój punkt widzenia, który za tym się kryje, ale i poprawiajcie mnie, jeżeli będzie inaczej, w takim sensie przy-, przypomnijcie mi, ej, gadałeś coś inaczej, musisz się poprawić. I się poprawię, gwarantuję, że przeproszę za to, bo wiele rzeczy mi się nie podoba, ale ja czuję, że ja nie mam wewnętrznego mandatu do tego, żeby komuś przedstawiać to jako prawdę objawioną, to co mówiłem w pierwszym odcinku. Bo po prostu uważam, że jest to najzdrowsze dla idei dyskusji, dla społeczeństwa, dla emocji społecznej. Także dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że się zbytnio nie, nie podpaliłem, nie, <laughs> nie rozemocjonowałem. Jeżeli was coś w tym wszystkim poruszyło, dało do myślenia, to tak jak mówiłem, dajcie łapkę w górę, podzielcie się ze znajomymi, udostępnijcie na swoim story, napiszcie, jak tu u was wygląda, czy się z tym spotykacie, czy ktoś wam kiedyś powiedział, że jesteście w jakimś aspekcie chujowi, a jeżeli tak, to co zrobiliście? Gdzie jest wasza wina oczywiście, bo przecież to jest wasza wina, tak? Także ja dziękuję, że byliście i do usłyszenia w kolejnym odcinku za kilka dni, a nie kilka miesięcy. Na razie.